Nagrywałem odcinków, więc dzisiaj nagrywamy takie coś. Przepraszam, ale miałem takie problemy. O, cześć Antek. Ja im tę grę nie wybierałam, więc nie rozumiem w ogóle, o co w niej chodzi. Więc mi... A, okej. Co? A. Bierasz kaczki.
Próbuję bacona.
Ej, ktoś napisał hej.
O.
Co to Anteriadas? No właśnie.
Ja chyba wiem. Wiesz co?
Może on nas zna, może oglądał nas na YouTubie.
Może znaczy... No.
A czekaj, mam pomysł. To pierwsze jest. Jest ten gościu. Powiedz coś.
No, ja?
Nie.
No.
Co, to ty umiesz gadać?
Tak. Umie gadasz.
Siema.
A co?
A skąd nas znasz?
Co?
Skąd nas znasz?
Bo ogląda wasz YouTube.
A chcesz z nami nagrywać?
Tak. Tak, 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 tak.
Okej. No to możecie się spodziewać nowego odcinka z Pawłem oczywiście. A ty gdzie ty jesteś?
Jestem tu. Tu.
Mogę, nie.
No to możesz porozmawiać z Pawłem. Tak nazywa się na Robloxie. Pawełek.
No, cześć.
No, cześć, Antek. Pierwszy to atakuj słabych. Za dwóch. A później jak będzie miał bardzo dużo siły, to wtedy.
Atakuje jakiegoś skrzata z Robuxami.
Co widzowie, no, kolejny odcinek będzie dopiero za jutro lub za tydzień może być trailer do serii z Brookhaven jakiś. Bo już mam pomysł. To nie będzie jak kiedyś, że na publicznym serwerze, to będzie teraz na lepszym serwerze.
Ej, mogę się powiedzieć?
Mam prywatny serwer, więc będzie lepiej.
No ale i tak proszę nie zdradzaj, bo to jest tajemnica.
To nie zdradzę wszystkiego, ale po prostu powiedziałam, że jest tylko ulepszenia jakie są.
Mała. No.
Odkąd gdy w ogóle nie robiłem odcinków przez jakiś miesiąc, 2 miesiące, 3 miesiące.
No To będziesz nagrywał, kiedy będę miał urodziny.
Kaczka plus kaczka plus kaczka równa się co?
Równa się inny kolor kart.
Paweł. Paweł, skąd ty tam masz te wszystkie kolory z kaczek? Ile w to grałeś?
Chowała kaczki, a niebieski to miał dużo kaczek i zmieniła kolory.
A, to ja kupuję sobie... Okej, ja mam nowy kolor. Mam pomarańczowe, mam dwie pomarańczowe karteczki.
To ja zapomniałem, jak się tutaj zdobyła moc.
Walisz w jakieś biedne, jakieś bacony.
Ale nie pieniądze, tylko moc. Bo ja mam jedną moc. Tylko jedną.
Ja mam 6 mocy.
No ja mam właśnie jedną.
Nie, ja
Jak
No to
rozumiem,
Nikodem.
kup sobie
to są mocy peta. To są mocy peta.
nową kaczkę.
Jeśli masz jakieś dużo tych pieniążków, na przykład 700, to możesz sobie kupić 7 żółtych kaczek i wtedy możesz mieć pomarańczową kaczkę. Wtedy będziesz miał większą siłę. Bo ja kupiłem tyle, że jeszcze stać mnie na dwie pomarańczowe karczki.
No to ja mam za mało.
Ja za chwilę wyszedłem, kupię sobie nową kaczkę.
Ty, a nie, jeszcze nie mogę łączyć. Ty, skąd mam 8? Nieważne. Skąd mam 800?
Wiem, o co ci chodzi, bo ja też nie wiem, skąd ja mam tak dużo kaczorów. Ale wiesz, że jak o wiele więcej niszczysz, to więcej wtedy masz już. Słyszymy?
Ja już na jednym hicie rozwalam jednego bacona.
Co będzie?
Takiego najsłabszego oczywiście.
Oh my god, oh my god.
Ja idę po mleko.
Najlepsza postać.
Ja idę po mleko.
Ile? Co?
Moim jedynym zadaniem w tym odcinku jest dojście do tego, bo ta gra jest strasznie długa.
Ja coś widzę poza mapą.
Dołącz do grupy ser, by mieć ser. Do jedzenia.
A jak się dołączę do grupy?
Kupuję sobie kaczek. Wydaję wszystko na kaczki. O, ile kupiłem sobie kaczek.
Ile kosztuje?
Dobra, łączymy.
Kaczki kosztują.
Wow, mam trzy czerwone. Mam trzy czerwone, jedną pomarańczową i dwie żółte.
Jak się kupię? Jak się kupię kaczki?
Gdzie ty jesteś, Antek? Chodź tu. Wiesz, jak się kupuje kaczki?
Dobra, trzy kaczki
Chodź tu.
Jak?
fioletowe, brawa.
Chodź tu za mną.
Biała kaczka!
Idziesz. Ty pewnie cię stać na zieloną kaczkę. Jest duża szansa. Idziesz tu i tu możesz sobie kupować kaczki. Na szczęście to nie są w tych jajach. Jak prawie każdej grze.
Mam 521. Mam 521 coinów.
No to możesz sobie kupić 5 kaczek.
5 kaczek?
No. Bo jedna kaczka jest po 100.
Tak.
Taka oczywiście najgorsza. To ona jest po 100. Taka najsilniejsza ma taka najsilniejsza to jest za 2000.
Mam
Ja, czekaj.
najsilniejsza na całym, najsilniejsza na całym świecie.
Nie, nie za 2000. Ile, wiesz, ja mam
Najsilniejsza kaczka.
wiesz, ja miałam trzy fioletowe?
72,7 tysięcy, nie, kropka 9 znaczy.
A wiesz, ja kupię te kaczki.
A najlepsza kaczka to jest za 9. Nie. Ano.
Stać mnie na zieloną kaczkę.
Ja się kupuję, bo jak da się tylko zrobić białek, masz trzy fioletowe.
Jakim cudem nie stać na dwie zielone kaczki?
Ja?
Nie, mnie stać. A nie.
Ja mam dużo. Ja jeszcze to grałem. A dobra, kupię sobie tą zieloną.
Ale ta gra jest długa, bo ja widzę, że ta gra
Mi nie szkodzi.
Wow, mam 400.
jest trudna.
Jest. Jeszcze jeden.
Za chwilę będę miał dwie zielone. Połączę zielona z zielonym.
Dobra. Jest. Mam 4 kaczki, ale za to mam dużo siły. Ohoho. Teraz to ja mogę atakować najpotężniejszego. Aha. Ole, to dobre.
A, szybko, szybko. Dzięki. Yeah. Dzięki za mamona. To jest najlepsze.
Ej,
Bo jeśli walę razem z tobą w te kaczki, to wtedy ja też dostaję pieniążki.
i masz tak dużo?
No. Ja na przykład mam dwie zielone, dwie czerwone, jedną pomarańczową i dwie żółte. W sumie mnie stać na... Kupię sobie dużo żółtej kaczki.
Ej, mogę coś powiedzieć?
No.
Wiesz, że ja
Już prawie boczek.
jestem waszym fanem.
Ej, już prawie bacona boczek pokonuję prawie.
Wow, kiedy ja... Ile ja mam tego?
Mam jakąś jasno-niebieską kaczkę. Ciekawe, czy stać mnie na bogatego bacona.
Ile ja mam? Mam tak! Co tego mam? To jest niesamowite.
Dawaj mi robuxy.
Mam 1000 pieniędzy.
To niesamowite, że tak dużo nazbieram. To tak dużo tutaj coinów. Ej, Adaś, spróbujemy znowu pokonać znowu tego najsilniejszego.
No okej. A to się...
No już mam.
Dzięki, dzięki, bo jak ty pokonujesz tego najsilniejszego ze mną, to wtedy ja też dostaję pieniążki. Bo walę.
Ej, zrobimy jeszcze jednego.
Poczekaj, bo ja kupuję sobie całą armię żółtych kaczek.
<laughs> Ja kupię sobie armię ciał fioletowych. Dobra? I mam dwie szare, okej.
Mi się aż zbagowała gra.
No i kupię sobie ciało armii żółtych.
A nie, myślałem, że mi się...
No i przełożę.
Ty, ja mam...
No i mam dużo kaczek.
Jeszcze...
Już 40.
Muszę mieć 3 kaczki na to, by mieć nową jakąś kaczkę.
Okej.
O!
Dobra.
Mam 21.
Czyli muszę 300 coinów.
Ej, ja mam 2,5 tysięcy.
Ja kupuję sobie mega dużo tych kaczek. Bo jak kupujesz podstawowe kaczki, to możesz stworzyć inne kaczki. I uwaga, uwaga, co mam?
Ile będę mógł mieć nowy świat?
Wow, mam dwie pomarańczowe, czerwoną i dwie zielone, jedną jasną niebieską.
A skąd masz czerwone?
No, nie wiem.
Atakuję bogatego bacona.
Dobra.
O, pokonałem go.
No i...
No. Moim jedynym celem na dziś...
Nie ma tyle już! Oh my god. Dobra, ja za chwilę będę
Czy ty pokonałeś bogatego bacona? Czy
Dobra.
ile ja tego kupuję.
pokonałeś pokonałeś?
My na razie kończymy z odcinkiem, bo ten odcinek będzie trwał długo, bo ta gra jest strasznie długa.